Siema, przygotowałem 20 paczek FIFA Ultimate Team i postanowiłem nagrać z tego opening. Chcecie, zobaczycie, co tam w nich się kryje. 21 paczek dokładnie, kilka wymiennych, większość niewymienne. Mix. Wszystko, jest tu wszystko, głównie WBS-y, jakieś paczki z zadań. Lecimy, bardzo długo czekałem na tą chwilę, lecimy po kolei. Mała złota paczka piłkarzy. Co nam tu pokaże? Eriksen, no nic. Zaczynamy, może będzie coś fajnego. Wyczyściłem się z kart, także powinno być mało duplikatów. Co my tu mamy? Di Maria. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy.
Oh, you with a spine who would
Co my tu mamy? O Boże.
The sky encloses these arms. I enclose magic.
Dwóch rzadkich złotych piłkarzy.
I enclose magic.
Angelino. No, liczę, że będzie coś ponad 85. Zobaczymy. Dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Kolejna. Hazard. Paczki to jest hazard. Dwóch rzadkich złotych piłkarzy. 75, 8, 3. Czyli lipa jakaś. Chilwell. Rzadki złoty piłkarz 80+.
Roberto Firmino. Nic ciekawego. Rzadki złoty piłkarz 80+. Gulaxi. Dobrze, dobrze, mogło być gorzej. Dwóch rzadkich złotych piłkarzy 81+. Hradecki i Gimenez. Dwóch rzadkich 8-1+. Henderson. No nic ciekawego póki co. Dobra, kolejna. Dwóch rzadkich 8-1+. Nic, totalnie nic póki co. Dwóch rzadkich 8-1+. Ricardo Pereira. Dupeira. Paczka dwóch piłkarzy 8-3+. No, zobaczmy. Partey. Nic ciekawego, pójdzie do SBC. Dwóch rzadkich, nie, dwóch piłkarzy 8-3+. Grealish 84. Na przepał. Trzech pomocników 8-3+.
No, Milinkowicz, Savic. 8-6, nieźle, nieźle. Havertz. Jeszcze kilka paczek przed nami. Trzech pomocników 8-3+. No! Kante! Pięknie, pięknie. Pięknie, lepiej sypnąć nie mogło. Paczka 8 piłkarzy z La Liga. Kante dołączył do składu. Cudownie. Saul. Liczę na te paczki z różnych lig, ale póki co nie wygląda to ciekawie. 8 piłkarzy z Premier League. Kamara. Kolejna, 8 piłkarzy z Premier League. Roberto Firmino po raz drugi. Czyli tak naprawdę póki co jedna sensowna paczka. Bardzo sensowna. Fabinho, pięknie. Szkoda, że niewymienny, ale jest dobrze. Dobra, ostatnia paczka. 8 piłkarzy z Serie A. Osimhen. No nic, 21 paczek. Podsumowanie. Jest dobrze, jest dobrze. N'Golo Kante 89. Dobrze, dobrze. Pozdrawiam, do następnego.